Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi zakończyła się rozbudowa szkoły na Staromieściu w Rzeszowie. Muzeum Podkarpackie w Krośnie przechodzi kompleksową modernizację. W Brzozowie miała miejsce 26. submisja drewna cennego. Remonty i rozbudowy placówek oświatowych w Rzeszowie nabierają tempa. Tym razem uczniowie szkoły podstawowej nr 13 oraz przedszkola nr 6 przy ulicy Skrajnej rozpoczęli naukę w nowoczesnym, rozbudowanym budynku. To odpowiedź na rosnące potrzeby mieszkańców osiedla.
Stawiamy mocny akcent w Rzeszowie na rozwój infrastruktury oświatowej. W przypadku szkoły na Staromieściu przy ulicy Skrajnej od wielu lat mieszkańcy prosili o to, żeby tę szkołę rozbudować, ponieważ osiedle intensywnie się zmienia, powstają nowe budynki mieszkalne, a szkoła była malutka, z malutką salą gimnastyczną, dlatego też prezydent Rzeszowa Konrad Fijołek podjął decyzję, żeby rozbudować tę szkołę.
Inwestycja przy ulicy Skrajnej objęła trzy kluczowe elementy: nową część szkolno-przedszkolną, nowoczesną halę sportową oraz przebudowę starego budynku szkoły.
Powstała zupełnie nowa część. Wspomnieliśmy o malutkiej sali gimnastycznej. Tu mamy piękną halę sportową w tej nowej części, czyli wreszcie te zajęcia z wychowania fizycznego będą odbywały się naprawdę w świetnych warunkach. Ale w tej nowej części jest nie tylko hala sportowa, bo są także sale przedszkolne, 5 sal, w których będzie mogło równocześnie bawić się, uczyć po 25 przedszkolaków. Jest też stołówka, szatnia, kuchnia z pełnym wyposażeniem i są też sale lekcyjne. Także super miejsce, dzieci będą miały fajną, nową przestrzeń do nauki.
To tylko jedna z wielu inwestycji oświatowych w Rzeszowie. Miasto planuje kolejne rozbudowy.
To także rozbudowa 9 liceum ogólnokształcącego. Wybraliśmy już firmę, która zrealizuje to zadanie, rozbuduje tutaj także będzie nowa część z halą sportową i salami lekcyjnymi. Ponad 28 milionów złotych ta inwestycja będzie kosztowała. A ja tylko dodam, że jesteśmy w trakcie modernizacji trzeciego liceum ogólnokształcącego przy ulicy Chopina. Rozpoczyna się przebudowa, rozbudowa szkoły podstawowej nr 21 przy ulicy Miodowej i rozbudowujemy o nową część także zespół szkół elektronicznych przy ulicy Hetmańskiej.
Koszt rozbudowy szkoły wyniósł ponad 17,5 miliona złotych. W Muzeum Podkarpackim w Krośnie trwa kompleksowy remont, który odmieni zarówno elewację budynku, jak i wnętrza placówki. Pracę podzielono na dwa etapy. Pierwszy z nich został już zakończony.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Pierwszy etap dotyczący konserwacji, zabezpieczenia i ogólnego remontu elewacji Pałacu Biskupiego został już zakończony. Druga część to modernizacja, można powiedzieć, całej struktury wystawienniczej Muzeum Podkarpackiego w Krośnie. Jest to wydarzenie bez precedensu, remont bez precedensu. Nigdy wcześniej tak kompleksowo muzeum i Pałac Biskupi nie był remontowany.
Dzięki modernizacji pracownicy zyskają lepsze warunki pracy, a zwiedzający jeszcze większy komfort podczas wizyt.
Nasi pracownicy będą mieć na pewno o wiele większy komfort pracy w nowych przestrzeniach wystawienniczych, a zwiedzający będą mogli się cieszyć ekspozycjami o najwyższych światowych standardach.
Renowacja wnętrz całkowicie odmieni wystawy stałe. Zmienią się meble wystawiennicze, jak i cała aranżacja.
W większości są to wystawy stworzone od nowa. Jest to wystawa Broń i sztuka Japonii, wystawa historyczna, wystawa archeologiczna, wystawa historii oświetlenia, wystawa historii szkła i przemysłu szklarskiego oraz wystawa artystyczna.
Wśród eksponatów znajdą się również przedmioty, które nigdy wcześniej nie były prezentowane.
Nowa aranżacja umożliwia przedstawienie obiektów, które były gromadzone w ostatnich latach i nigdy wcześniej nie były pokazywane ani w Polsce, ani w naszym muzeum. Są to prawdziwe perły, jeśli chodzi o dziedzictwo kulturowe związane z Ignacym Łukasiewiczem i z historią oświetlenia. Więc będzie to wydarzenie bez precedensu. Nasze najcenniejsze zbiory szkła, lamp historyczne i artystyczne zostaną pokazane w pełnej krasie i w przestrzeniach, które im się po prostu należą.
Koszt całej modernizacji wynosi ponad 15 milionów złotych. Za nami 26. submisja drewna cennego w Brzozowie. To wyjątkowe wydarzenie, które od lat przyciąga kupców z całej Europy. W tegorocznej edycji sprzedano niemal całe wystawione drewno, a ceny osiągnęły rekordy.
Na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie jest to swoista tradycja i możemy się pochwalić bardzo dobrymi wynikami sprzedaży tego cennego surowca.
Submisja obejmowała 1714 m3 drewna zgromadzonego w składach w Godowej, Oleszycach i Załużu. Kupcy mogli licytować gatunki o wyjątkowych właściwościach.
W tym roku na trzech składach zgromadziliśmy 1700 kubików drewna, które zostały wybrane przez naszych brakarzy regionalnych. Określone zostały cechy wybitnie pretendujące to drewno właśnie na przykład do wykorzystania w galanterii drzewnej, czyli wykorzystania jako meble w jachtach, w samochodach oraz przede wszystkim jako drewno rezonansowe, czyli drewno do stworzenia instrumentów.
Co roku ceny osiągane na submisji rosną, jednak tegoroczny wynik zaskoczył nawet organizatorów.
Dwie kłody jaworowe uzyskały cenę ponad 36 tysięcy złotych za metr sześcienny, co jest rekordowym wynikiem.
Oczywiście osoby, które licytują takie drewno, wcześniej oglądają te sztuki, sprawdzają, czy to drewno nosi cechy, które są jakby pożądane dla danego rzemieślnika, firmy.
Polskie drewno cieszy się dużym zainteresowaniem na rynku międzynarodowym. W tegorocznej submisji wzięło udział 19 firm, nie tylko z Polski.
Podczas naszej submisji mieliśmy okazję gościć przedsiębiorców z Włoch, z Belgii, z Czech, no i z Polski też sporo, sporo firm było.
Leśnicy podkreślają, że submisja nie oznacza nadmiernej wycinki drzew.
Rok wcześniej robi się tak zwane szacunki brakarskie, które są oparte o plan urządzenia lasu i leśniczowie, pracownicy terenowi, zgodnie z zabiegami, które są wskazane w tym dokumencie, selekcjonują drzewa do pozyskania, czyli odsłaniają odnowienia naturalne, przebudowują drzewostany i w ramach tych cięć wyznaczone drewno pozyskane na skład, które nosi cechy pretendujące tą sztukę do wystawienia na aukcję drewna cennego na submisję, jest po prostu tam przewożone.
Dzięki temu submisja nie tylko dostarcza wysokiej jakości drewna na rynek, ale także wspiera odpowiedzialne zarządzanie zasobami leśnymi. Mieszkańcy Podkarpacia chętnie korzystają z bezpłatnej opieki stomatologicznej, a liczby mówią same za siebie. Od stycznia NFZ rozszerzył katalog tych świadczeń, by dostęp do leczenia był jeszcze lepszy.
Mimo że oczywiście większość z nas czy część korzysta z komercyjnych usług stomatologicznych, to okazuje się jednak, że w zakresie stomatologii tej w ramach ubezpieczenia prawie milion osób skorzystało z takiego leczenia na terenie Podkarpacia i mówimy tylko o mieszkańcach Podkarpacia, a kwota, która na to jest przeznaczana, jest naprawdę kosmiczna, bo to ponad 220 milionów w skali roku.
Leczenie to jedno, ale jeszcze ważniejsza jest profilaktyka. Wiele osób trafia do dentysty dopiero wtedy, gdy pojawia się ból, co często oznacza poważniejsze zabiegi.
Świetnie by było, gdyby większość z nas korzystała z profilaktycznej stomatologii, czyli pójścia do dentysty wtedy, kiedy nic się złego nie dzieje, kiedy ząb nie boli, kiedy wszystko jest świetne, właśnie po to, żeby sprawdzić, czy nic się tam złego nie dzieje, ewentualnie czy nie pojawiają się jakieś początki próchnicy, może jakaś rozszczelniona plomba, może jakiś delikatny ubytek, którego zaopatrzenie, załatanie zajmie dosłownie 2 minuty i będzie pozbawiony bólu, nie trzeba będzie znieczulenia, nie trzeba będzie poważniejszych spraw. Średnio co drugie dziecko ma już poważną próchnicę, nawet gdy mówimy o zębach mlecznych. Pokutuje cały czas błędne przekonanie, że zęby mleczne wypadają, więc nie trzeba o nie dbać, ale niestety ta próchnica potrafi przenieść się na kolejne zęby, a jest ona efektem tego, że o zęby się nie dba, że o zęby nie dbamy wspólnie ze stomatologiem i nie chodzimy na wizyty kontrolne.
Dostęp do dentysty w dużych miastach jest łatwiejszy niż w mniejszych miejscowościach. NFZ znalazł jednak sposób na dotarcie do dzieci z regionów, gdzie brakuje gabinetów stomatologicznych.
Są dentobusy i te dentobusy przeznaczone dla dzieci do 18 roku życia jeżdżą właśnie w te miejsca i tam parkują, gdzie albo jest mało gabinetów stomatologicznych, szczególnie tych dziecięcych, albo jest problem z dotarciem, chociażby odległość komunikacyjna gra tutaj główną rolę. Głównym świadczeniem jest tam profilaktyka, czyli zerknięcie, przeglądnięcie, a jeśli trzeba coś poważnego do wykonania, to wtedy informacja do rodziców, aby do stomatologa się zgłosić.
Dentobus to nie tylko przeglądy i leczenia, ale także wizyty adaptacyjne, które pomagają dzieciom oswoić się z gabinetem stomatologicznym.
To tak zwana wizyta adaptacyjna, czyli małe dziecko, pierwszy raz u stomatologa, pierwszy raz na fotelu, nie używa się żadnych wierteł, nie używa się żadnych sprzętów, tylko pokazuje się i zaznajamia dziecko z gabinetem stomatologicznym, aby później bez obaw już do niego poszło, gdy będzie potrzeba.
W ubiegłym roku z dentobusów na Podkarpaciu skorzystało ponad 3000 dzieci. Zespół Szkół nr 1 w Sanoku, znany jako Ekonomik, obchodzi w tym roku wyjątkową rocznicę – stulecie swojego istnienia. Organizatorzy już teraz serdecznie zapraszają wszystkich absolwentów i sympatyków szkoły do wspólnego świętowania.
Okrągła rocznica jest to wyjątkowa okazja do spotkań z koleżankami i kolegów, których być może nie widzieliśmy wiele lat. Będzie to okazja do wzruszeń, wspomnień, a także do uroczystego świętowania tej wspaniałej rocznicy.
No spodziewam się gości, można by powiedzieć, że z całego świata, ponieważ zespół szkół numer 1, zwany Ekonomikiem, a kiedyś handlówką, przez 100 lat kształcił ogromną ilość absolwentów. Nie liczyliśmy tego dokładnie, ale myślę, że przez 100 lat wypuściliśmy na rynek pracy, czy naszą szkołę ukończyło kilkanaście tysięcy osób. To oni właśnie budowali Sanok, budowali lokalne firmy. Można by powiedzieć, że patrząc na Sanok i okolice, właściwie w każdej firmie znajdziemy osoby, których korzenie sięgają do naszej szkoły.
Wśród gości znajdzie się również jeden z najstarszych absolwentów szkoły.
Pan Władysław Bogaczewicz w styczniu skończył 99 lat. Urodził się w 1926, a szkoła powstała w październiku 1925. Mamy kontakt z panem Bogaczewiczem. On ma jeszcze brata młodszego, ma zaledwie 96 lat. Obaj panowie są cudowni, obaj panowie obiecują, że wezmą udział w naszych uroczystościach.
W programie wydarzenia nie zabraknie balu absolwentów, zwiedzania wystawy o historii szkoły czy odsłonięcia tablicy pamiątkowej oraz muralu.
Pierwszy dzień to będą sprawy organizacyjne. Następny dzień to już jest uroczystość, która odbędzie się w SDK głównie. Wcześniej będzie uroczyste otwarcie muralu. No i później kończymy ten dzień balem.
Z okazji stulecia na ścianie budynku naprzeciwko szkoły powstanie mural upamiętniający jej historię. Jego wykonaniem zajmie się Arkadiusz Andrejkow.
Chcieliśmy upamiętnić to stulecie w taki sposób, żeby każda osoba przechodząca gdzieś tam obok szkoły zobaczyła tak naocznie, że szkoła tworzyła historię Sanoka. Mamy zdjęcia, które pochodzą z czasów przedwojennych, zdjęcia uczniów, zdjęcia nauczycieli. Mamy też zdjęcia z lat 50. ze szkoły i chcemy, żeby właśnie ta historia gdzieś tam zapisana na tych zdjęciach również na tym muralu się znalazła.
Uroczystości zaplanowano na dni od 13 do 15 czerwca.
Krośnieński Holding Komunalny uruchomił aplikację e-BOK KHK Krosno. Ma ona na celu ułatwić mieszkańcom m.in. załatwianie formalności związanych z rozliczeniami za wodę. Krosno jest pierwszym miejscem w Polsce, które dorobiło się tego typu usługi.
To jest swego rodzaju ułatwienie, aczkolwiek rzeczywiście można powiedzieć w segmencie komunalnym to można powiedzieć, że to jest niemalże innowacja, bo o ile wiem, to takie pierwsze wdrożenie w kraju jest zrealizowane w Krośnie. Już samo uruchomienie e-BOK-a było pierwszym dużym krokiem, zresztą w e-BOK-u mamy blisko 3500 użytkowników już, no ale oczywiście aplikacja w telefonie komórkowym w dzisiejszych czasach to jest bardzo duże ułatwienie, bo my też sobie zdajemy sprawę, że przecież klienci nasi rzadko raczej korzystają z kontaktów z nami, nawet w tej drodze elektronicznej.
Aplikacja pozwala wygodnie zarządzać rachunkami, sprawdzić fakturę, opłacić ją przelewem lub blikiem, a także przejrzeć historię płatności i podać stan wodomierza.
Kwestia płatności, kwestia kontaktów z biurem obsługi klienta, no można powiedzieć, faktury przesyłane drogą elektroniczną, więc to jest też jakby kwestia taka jednak wyższy poziom ekologii. Wprowadzamy płatności też w systemie szybkiego przelewu bądź bliku. No i oczywiście alarmy, przykładowo termin płatności, przyszła faktura.
Dodatkową zaletą jest możliwość otrzymywania powiadomień o wyciekach wody czy awariach.
To, co jest ciekawostką generalnie w naszym e-BOK-u, no to jest to, że można po prostu jakby wprowadzić taką funkcjonalność, że ten system nasz poinformuje o jakichś ponadnormatywnych zachowaniach czy zużyciu wody w systemie, znaczy już w instalacji wewnętrznej, no to mogą być na przykład ukryte wycieki.
Aplikację można pobrać bezpłatnie ze sklepu Play, natomiast dla użytkowników systemu iOS aplikacja dostępna będzie na przełomie drugiego i trzeciego kwartału tego roku. Rekrutacja do miejskich szkół podstawowych w Jaśle dobiega końca. W mieście działa 9 placówek, a zapisy odbywają się wyłącznie w formie elektronicznej.
Rozpoczęliśmy zapisy do naszych miejskich szkół podstawowych. Na terenie miasta funkcjonuje ich 9, więc rodzice mogą wybrać tą placówkę, która najbardziej im odpowiada, czy to ze względów logistycznych, czy też według nich spełnia ich oczekiwania.
Rodzice dzieci zamieszkałych w Jaśle powinni zgłosić swoje dziecko do szkoły obwodowej. Wystarczy wypełnić zgłoszenie online, wydrukować je i dostarczyć do sekretariatu placówki.
Są to zapisy elektroniczne. Są dokładne instrukcje, jak to wygląda, trzeba wejść na stronę, zalogować się i tam wybrać szkołę, do której chce się zapisać własne dziecko.
Natomiast jeżeli jest to szkoła, która nie jest w naszym obwodzie, wybieramy trzy szkoły, z tym, że zaznaczamy tą pierwszą, do której najbardziej chcemy, żeby nasze dziecko uczęszczało.
Dzieci spoza Jasła również mogą się zapisać, jednak pierwszeństwo mają dzieci zameldowane na terenie miasta.
Taka możliwość jest, żeby dzieci z okolicy zapisywały się do naszych szkół, też dzieci spoza Jasła. Natomiast trzeba przypomnieć, że pierwszeństwo oczywiście mają nasze dzieci, które tutaj są zameldowane, tutaj mieszkają. I to jest w pierwszej kolejności, natomiast jeżeli będą wolne miejsca, to oczywiście też w takim przypadku przyjmujemy dzieci spoza terenu miasta.
Miasto zapewnia, że dla każdego ucznia znajdzie się miejsce.
Możemy to zaobserwować, że ta demografia nie jest dla nas korzystna. Tych dzieci jest coraz mniej, to szczególnie już będziemy niedługo mogli zauważyć w przedszkolach. W szkoły jeszcze ten troszeczkę z tego wyżu, chociaż też oczywiście są to niskie liczby w porównaniu do lat poprzednich. Natomiast możemy zapewnić, że z pewnością te miejsca w tych naszych szkołach się znajdą. Wiadomo, że pewnie ta liczba klas pierwszych będzie różna i w różnych placówkach będzie to różna liczba klas, które powstają. My staramy się zawsze wysłuchiwać w opinię rodziców i zobaczymy, jak będzie to wyglądało już po zakończeniu rekrutacji.
Rekrutacja potrwa do 21 marca. Polskie Radio Rzeszów otworzyło nowe studio w Krośnie, stawiając na jeszcze lepszą interakcję z lokalnymi mieszkańcami. To kolejny ważny krok radia, które chce być jak najbliżej swoich słuchaczy.
Do tej pory w Krośnie mieliśmy biuro, które czasami nam funkcjonowało jako studio, ale stwierdziliśmy, że czas najwyższy, żeby faktycznie wyjść i południe regionu miało swoje studio. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby wyjść jak najbardziej z Rzeszowa, z obrębu, z Zamkowej i pójść w teren i żeby przede wszystkim ludzie, którzy chcą z nami współpracować, korzystać, żeby mieli po prostu bliżej, pod ręką.
Będzie służyło mieszkańcom, wszystkim, którzy cokolwiek chcą powiedzieć o naszym regionie, ale także instytucjom. Będzie tu można przeprowadzać różnego rodzaju rozmowy, panele gospodarcze i nie tylko, sportowe, nagrania. Tam, gdzie jest mikrofon od Zamkowej 3 w Rzeszowie, jesteśmy bliżej ludzi. I temu służy właśnie to krośnieńskie nowe studio.
Nie zabrakło nowoczesnej technologii, która dorównuje standardom rzeszowskiego studia.
Jeżeli chodzi o wygłuszenie tego studia, zrobienie takich warunków, żeby też kilka osób mogło stąd bezpośrednio brać udział w audycji, żebyśmy mogli stąd robić panele i tu zapraszać większą ilość gości i żeby oni się naprawdę czuli komfortowo, nie mieli żadnego pogłosu, żadnych dźwięków odbitych, to już jest w tej chwili spełnione, więc myślę, że te wymagania takie naprawdę audio są jak najbardziej na najwyższym poziomie.
Jest nowoczesne. Prezes Polskiego Radia, pan Jakub Osika, zadbał o to, aby sprzęt, który dotarł na Lewakowskiego, był najnowszej generacji i jak mówiliśmy dzisiaj, nie ma różnicy w rozmowach, kiedy my tu rozmawiamy, a na Zamkowej 3. Tak jakbyśmy rozmawiali w Rzeszowie, rozmawiamy w Krośnie i tak jak mówiliśmy, tam gdzie mikrofon, tam jest radio.
To dopiero początek. Zmian w nowym studiu będzie znacznie więcej.